I kolejny raz spotykamy się w Łódzkiej Spółdzielni Designu. Poprzednim razem mieliśmy okazję poznać ideę firmy Bloom, która się nazywa Jazda próbna kuchni, a dzisiaj zaprosiłam tutaj moją klientkę, aby przetestować właśnie mój projekt, który jej zaproponowałam w takich wymiarach jeden do jednego, jak to będzie wszystko nam funkcjonowało, wyglądało w życiu codziennym. Pani Jasiu, dzień dobry. <laughs> Witam. Niespodzianka. Proszę zobaczyć.
Widzę, że to moja kuchnia.
<laughs>
Już tak szybko zrealizowany projekt.
No, specjalnie dla Pani do wypróbowania. Możemy sobie jazdę próbną teraz <laughs> zrobić.
Super. No to zaczynajmy.
Czy jakieś, widzi Pani tak na pierwszy rzut okiem <laughs> zmiany?
Wydaje mi się, że jest troszkę większa, że y, kuchenka była bliżej y, śmietnika wcześniej.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Myśmy tutaj wcześniej już troszeczkę się zastanawiały nad tym i
A zmieści się to w naszej przestrzeni?
tak, zmieści się. Sprawdzę, sprawdzałam z projektem, także będzie ok, a myślę, że bardziej wygodnie, funkcjonalnie mm, będzie się jednak sprawdzało takie rozwiązanie.
No tak, zawsze to miejsce się tu przyda.
Mhm, mhm. Może przejdźmy tak w ogóle od początku, tak? Jak sobie przychodzimy do kuchni i możemy wypróbować ją, tak? Także Pani Jasiu, przychodzimy powiedzmy po pracy z siatami, z zakupami, tak? Bo tak mamy tam na projekcie drzwi od tej strony, tak.
Tak, od tej strony.
I co? Możemy sobie od razu yy, wypakować zakupy, tak?
Tutaj mamy strefę magazynowania.
Mhm.
Jest to szafa Space Tower składająca się z, z szuflad.
Mhm. Takie cargo wysokie. Mhm.
A czy może być na przykład jeszcze jedna szuflada u góry, bo tam jeszcze jest trochę miejsca?
E, prawda, miejsce jest, aczkolwiek nie będziemy w stanie wyciągnąć produktów ani ich włożyć. To, nie, to niestety nie...
No, ważna rzecz, prawda? A ile tutaj możemy maksymalnie tak na kilogramy sobie prze, yy, przeliczyć, włożyć rzeczy?
Jedna szuflada jest w stanie udźwignąć trzydzieści kilogramów produktów, czyli taka szafa jest bardzo pakowna, tak?
Mhm. Niesamowicie. Mhm.
Może tutaj wejść aż sto pięćdziesiąt kilo żywności.
To może sobie zobaczymy, jak to, yy, czy to przy pełnym załadowaniu, tak?
I one y, wszyscy, w każdej opcji mają te szklane fronty, przez które wszystko widać?
E, są różne systemy, mogą być plastikowe, mogą być szklane, które pozwalają na mm, zobaczenie, co jest w środku.
Są przegródki, które, dzięki którym jesteśmy w stanie utrzymać porządek.
Mimo że jest pełne załadowanie, bardzo delikatnie, lekko jedną, jednym palcem praktycznie możemy wysunąć taką szufladę, prawda? Fajnie. Następnie mamy tak.
W strefie magazynowania są również produkty mrożone i lodówka.
Czyli lodówka pod zabudowę, oczywiście, że tak.
Lodówka, tak, gdzie przechowujemy świeżą żywność.
Mhm. No i co? Wykładamy sobie rzeczy z lodówki bądź z tej naszej wieży <laughs> Space Tower na blat, tak?
Space Tower, tak, dokładnie. Na blat, tak. I tutaj w tej strefie
Mhm. Przechowywania.
przechowywania mamy takie mądre rozwiązania, gdzie trzymamy talerze, gdzie trzymamy takie, tak, to jest taki,
Mhm. No. Pomocniki tak zwane, tak?
One są poszerzane, tak? Na różnego rozmiaru talerze.
Mhm. Właśnie, bo tu widzimy, że jakby było coś...
tak, są różne rodzaje, jest regulacja, tak, do małych talerzy, średnich, można je spokojnie wyjąć, postawić na blacie, czy zabrać nawet na, na, na stół.
Mhm. No właśnie, jeśli mamy do jadalni jednak kawałeczek, to yy, tak, świetne rozwiązanie, naprawdę.
Tak, tak, to możemy zabrać.
Yy, tak, tutaj, a
W tej strefie również mamy sztućce.
Ale dużo miejsca bardzo.
i jak fajny porządek, prawda? Segregacja dzięki takiemu rozwiązaniu.
Wszystko podzielone.
Tak, na pierwszy rzut oka od razu widać, w jakim miejscu co się znajduje.
Mhm. Oczywiście mm, też y, proszę zwrócić uwagę, jak tak, praktycznie samo, <laughs> intuicyjnie chcemy otworzyć, ona się sama otwiera, tak.
Tak, one się zamykają nie do końca. Dobre dla dzieci, nie przytrzasną paluszków.
To jest system Blue Motion polegający na delikatnym domykaniu, tak?
Mhm, mhm.
Czyli nie ma tego efektu trzaskania.
Trzaskania takiego denerwującego, czyli mhm.
Tak, w momencie, kiedy mamy już zajęte ręce, możemy lekko domknąć.
Fantastycznie. Mhm. Teraz tutaj.
Wow, ale bardzo fajnie się otwiera ta szafka.
Leciutko. Tak, tutaj przechowujemy zazwyczaj jakieś szkło, filiżanki.
Ale z tego, co mi wiadomo, ponieważ pani Asia y, ma dzieci, starszą osobę również w domu, no właśnie.
No to jest dosyć wysoko jednak.
Takie rozwiązanie elektryczne chyba, coś pani
Ja mam tak.
Tak, jest.
wspominała, że może być, tak?
Jest, Blum posiada system Servo Drive polegający na elektrycznym wspomaganiu zamykania szafek. W momencie, gdy osoby są niskie, czy to są dzieci, czy to są niższe kobiety, można tutaj umieścić specjalny przycisk, dzięki
Mhm.
Który zamknie szafkę?
którym, tak, który automatycznie zamknie szafkę.
Chyba się skusimy na takie rozwiązanie, prawda?
Tak, musi być w tych wszystkich górnych.
Mhm. No i co my tutaj dalej mamy?
Tak, mamy tutaj szafkę Memo, to jest yy,
Proszę zobaczyć, jaka fajna tutaj uporządkowana przestrzeń,
Zawsze ta przestrzeń była
tak,
tak.
taka niewykorzystana pod zlewem.
Mhm. No
Bo
pod zlewem, tak, w
wszystkie
za dużo się tu mieści.
kształcie litery U.
chemi- chemiczne sprawy, tak.
Wszystkie detergenty tutaj są na miejscu.
Mhm.
I mamy również szafkę do na kosze i również jakieś inne detergenty wyższe.
Na kosz na śmieci. Na.
A to ja mam pytania, czy mogłybyśmy y, to zastosować w takiej wersji?
Servo Drive? Tak, to jest bardzo popularne rozwiązanie, mm-hmm.
Tak, czyli... Mhm.
czyli delikatnie się naciska, kiedy mamy zajęte ręce, kiedy mamy mokre ręce, kiedy nie możemy po prostu tej szafki zamknąć.
Mhm. Mhm.
Wtedy ten system wspomagania elektrycznego jest bardzo pomocny.
Mhm. No super się sprawdza. Bierzemy talerze po skończonym posiłku, naciskamy kolanem, tak, resztki wyrzucamy, otwieramy zmywarkę, wkładamy do zmywarki, po umyciu od razu do, do szuflad i wszystko jest łatwe, lekkie, przyjemne, w porządku.
Tak, czy jakieś tak, resztki, obierki, szuflad do przechowywania. Proste, nie musimy chodzić.
Proste, dokładnie.
A co myślicie o rozwiązaniu problemu yy, narożnika, tak, szafki narożnej, która praktycznie zawsze jest w każdej kuchni, tak?
Narożnika, no, szafki narożne. Mhm. Tak, problematyczna.
Tak, ponieważ nie wykorzystuje się całej powierzchni tej szuflady. Tutaj mamy system Space Corner, wyjątkowo pakowna.
Mhm. Wow. Rzeczywiście nie trzeba nurkować tam do środka.
Tak. I do samego końca jest wykorzystana przestrzeń. Świetny patent.
Segregacja, porządek. Super.
Są szuflady płytsze, głębsze, które można przechowywać, tak, miski.
Płytsze, głębsze, tak, w miarę potrzeb, tak. Mhm. Super. To pani będzie funkcjonować.
To był tak, proszę wypróbować, czy...
Czy, czy, czy taki, takie rozwiązanie jest ok?
Nie, świetne, naprawdę. I w ogóle nie ma marnowania przestrzeni w ten sposób, bo do samego końca możemy coś pochować. I one tak bardzo fajnie się tutaj chowają na końcu.
Dokładnie.
Super. Nie widzę tutaj tradycyjnych szafek otwieranych bez szuflad, same szuflady. Czy wszystkie takie będą do końca?
Znaczy, no, próbujemy teraz tutaj panią przekonać, że jednak szuflady to jest dużo lepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o kuchnię, prawda?
Tak. System Bloom opiera się generalnie na szufladach wysuwanych. Można segregować rzeczy, tak jak tutaj możemy, jest specjalna taka segregacja na butelki, oliwy, czy też deski do krojenia, które w tej strefie, tak, w tej strefie jest bardzo przydatna.
Mhm. Czyli taka głęboka. Mhm.
A tutaj też jest jakaś jeszcze dodatkowa szuflada?
Tak, tak, proszę. Tutaj jest specjalna segregacja, yy, pojemnik.
A co to jest to, to rozwiązanie takie właśnie?
A, to jest pojemnik. Tutaj możemy łatwo wyciąć folię.
No tak, bo przy strefie, tak.
Zawsze jest problem z tym, gdzie to trzymać, czy roz...
Tak, na kanapki.
Dzięki temu nie, nie leży to, nie szpeci nam, prawda, widoku.
Jeśli nie jest Pani przekonana do kuchni, która składa się tylko z szuflad, możemy zrobić eksperyment.
I zobaczyć, czy wygodniej będzie Pani wyjąć produkty z tradycyjnej szafki, w której znajdują się półki.
Czyli tak, dwa, dwa razy <laughs> trzeba ręką ruszyć, tak? Ukucnąć, schylić się.
Schylić się i zobaczyć, co jest. Jakby coś było na końcu, myślę, że byłoby dosyć
E, tak, myślę, że utrzymanie porządku y, dosyć tak y, kiepsko to wygląda.
uciążliwe do wyjęcia. Bo tutaj jednak y, szuflada wyjeżdża do końca i od razu mamy dostęp do wszystkich produktów.
Mhm. Mhm. No porządek przede wszystkim. Nie musimy jakichś takich ruchów dziwnych, <laughs> szczególnie jak kolana bolą, prawda?
Myślę, że w takiej kuchni nawet mojej babci będzie wygodnie pracować, bo nie będzie musiała się schylać i szukać czegoś głęboko w szafce.
Strefa gotowania, pieczenie i oczywiście też szuflady.
Tak, kolejne szuflady. W tym module został wykorzystany najwyższy model szuflad Legra Box z systemów Blum, w których przechowujemy i segregujemy garnki, pokrywki.
I to możemy tutaj zmieniać, rozstawienie tych systemów w środku.
Tak, możemy dokładnie, cały system, może, wszystkie systemy Blum możemy dopasować do indywidualnych potrzeb klienta.
No ważna sprawa.
Również ważne jest to, żeby produkty i rzeczy, z których korzystamy na co dzień, najczęściej były w zasięgu ręki, czyli trzymamy je w najwyższych szufladach.
Dokładnie. Czyli jakieś większe garnki na jakieś okoliczności, gdzie gotujemy więcej, mogą być wtedy niżej.
Tak, które na święta, tak, to żeby się niepotrzebnie nie schylać.
I dalej kolejne szuflady. One się czymś, pamiętam, w środku różniły. Co to było?
Tak, tutaj mamy Ambialine.
Taki system segregacji, jak rozumiem, tak?
System segregacji, w którym jest magnes postawiony w jednym miejscu, trzyma produkty małe yy, albo jakieś,
Mhm. Bo on jest chyba podgumowany też z tego, co tutaj wcześniej.
Nie będzie się przesuwał w szufladzie przez
Tak, że się wszystkie takie drobiażdżki się...
tak, drobiażdżki, czy to jakieś przyprawy, czy to jakieś rzeczy do pieczenia.
Mhm. No i kończymy na wysokiej zabudowie, gdzie mamy piekarnik.
Tak. W wysokiej zabudowie zazwyczaj trzymamy brytfanki, yy, formy do pieczenia, formy do ciastek.
Mhm. Pani Asiu, teraz proszę sobie zobaczyć, czy ta wysokość piekarnika, bo to jest zawsze, prawda, takie na wizualizacji, yy, na projekcie, nie jesteśmy w stanie tego ocenić, czy wyciągając tutaj, powiedzmy, proszę sobie wyobrazić.
Myślę, że jest y, idealna wysokość, bo jest nie, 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 na pewno nie, nie, nie.
Mhm. Nie obniżamy tego, tak jak się zastanawiałyśmy wcześniej, tak? Dobrze.
Zdecydowanie lepiej, nie trzeba się schylać, żeby coś wyjąć.
Mhm.
Myślę, że tak zostanie.
Przestrzeń też wykorzystana właśnie na różne le-, narzędzia, które nam będą potrzebne w kuchni, także myślę, że tak możemy zakończyć.
Tak.
Czy kuchnia zdała test, egzamin?
Zdała test.
<laughs> No to wspaniale.
Tak, zdecydowanie. I myślę, że musi zostać poszerzona o ten jeden element, będzie bardziej funkcjonalna przez te szuflady.
Mhm. Też tak myślę i to dopiero dzięki tutaj naszej jeździe próbnej <laughs> e, Wyszedł, wyszedł ten problem, który mogłyśmy rozwiązać, zanim przystąpimy do przecież kosztownej realizacji, prawda?
Mhm. Czyli jest Pani zadowolona z wizyty w Łódzkiej Spółdzielni Designu?
Tak, zdecydowanie. Już sobie to wyobrażam w mojej kuchni, bo na projekcie jednak nie było widać, jakie to będzie wszystko funkcjonalne i jak łatwo będzie wszystko y, przekładać, przestawiać, jak jest fajnie rozwiązana przestrzeń między strefą zmywania, przechowywania.
Znaleźć się w tej przestrzeni.
Zdecydowanie warto zobaczyć.
Też tak myślę. <laughs>